Pierwszym gościem poranka siódma dziewiąta jest Rafał Ziemkiewicz, pisarz i publicysta. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Czy wybory z roku osiemdziesiątego dziewiątego mogły wyglądać inaczej?
No, pytanie, czy mógł wyglądać inaczej deal okrągłego stołu? Pewnie gdyby po stronie tak zwanej solidarnościowej siedzieli jacyś genialni jasnowidze i przewidzieli, co będzie się działo dalej, to, to mogliby nacisnąć mocniej na komunistów. Ale myślę, że z tą wiedzą, jaką dysponowali, to raczej inaczej to nie mogło wyglądać. Natomiast mm, dalej to, co działo się po wyborach, tutaj tak, tutaj już można mówić o, o poważnych błędach, to znaczy wybory pokazały po prostu, że sytuacja jest zasadniczo inna, a ci, którzy politykę wtedy w naszym imieniu prowadzili, zupełnie tej lekcji nie wzięli pod uwagę, nie, odrzucili po prostu to, co społeczeństwo powiedziało.
Bo chciałabym, żebyśmy porozmawiali o czwartego czerwca roku osiemdziesiątego dziewiątego i roku dziewięćdziesiątego drugiego. Czy mamy co świętować, jeśli chodzi o rok osiemdziesiąty dziewiąty, bo dla środowisk związanych z opozycją to jedna z najważniejszych dat w historii Polski.
Próbowano nawet taki kult czwartego czerwca zbudować, ale to już dopiero w latach, powiedzmy, w dwudziestym pierwszym wieku. Toast wolności, żeby wznosić, żeby obchodzić czwartego czerwca jakieś święto wolności, to się kompletnie nie przyjęło, no bo nie można wykreować takiej daty z niczego, która nie budziła emocji społecznych w momencie, kiedy rzecz cała miała miejsce. A tak było, szczerze mówiąc, z czwartego czerwca, że czwartego czerwca Polaków, jakby to powiedzieć, tak stłamszono bardzo, pokazano im, że ich głos się nie liczy. W związku z tym no nie było, kto pamięta te czasy, nie było żadnego poczucia wygranej, nie było żadnego poczucia triumfu. Przeciwnie, Wałęsa i jego ludzie robili wszystko, żeby się przypadkiem, żeby Polacy nie, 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 nie próbowali świętować, bo przyjęli to po prostu ten wynik wyborów, trzeba powiedzieć, przyjęli z pewnym przerażeniem. Byli uważali, uważali, że oni tu robią jakąś bardzo misterną grę, która ma doprowadzić do finlandyzacji Polski w perspektywie pięciu, dziesięciu lat, a tutaj ludzie, którzy zagłosowali jednoznacznie odrzucając P R L, po prostu zepsuli im ten, ten, tę całą grę. Więc potem już trudno było nagle wykreować wokół tego emocje. A na pytanie, czy świętować, czy jest z czego się cieszyć, no to ja powiem tak, a czy świętować bitwę pod Grunwaldem? No z jednej strony bitwa była wielkim zwycięstwem, a z drugiej strony nic nam nie dała, <laughs> bośmy kompletnie tego zwycięstwa potem nie wykorzystali. Więc chyba tak samo jest z czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku.
Przejdźmy do roku dziewięćdziesiątego drugiego. Napisał pan, że mogło być inaczej, jeśli chodzi o nocną zmianę, która jest ważnym mitem dla prawicy, czyli ten rząd nie musiał upaść?
Znaczy, ten rząd mógł upaść i miał upaść nieco wcześniej. Natomiast no rzeczywiście dobra zmiana jest takim, przy, przy, nocna zmiana, przepraszam, jest takim mitem, który my bardzo lubimy w naszej historii, to znaczy poszliśmy w bój bez broni, poszliśmy na ścianę i się z tą ścianą zderzyliśmy i się połamaliśmy i świętujemy to, że żeby mieliśmy tyle odwagi, żeby pójść na ścianę, a nie myśleliśmy w ogóle o tym, jakby tę ścianę przeleść, obleść dookoła. Otóż w tym sensie pisałem, że nie musiał upaść ten rząd, że gdyby nie przyjęto takiej postawy maksymalistycznej, to prawdopodobnie gra mogła się powieść. No zwłaszcza, że Jarosław Kaczyński miał wtedy naprawdę dobry okres i gdyby pozwolono mu, gdyby miał możliwość realizowania swoich koncepcji, to, to mógłby, mógłby coś tam, mógłby wygrać, no ale środkami politycznymi. To znaczy w największym skrócie, Jarosław Kaczyński chciał wtedy wpuszczenia w ten rząd Unii Demokratycznej na pewnych warunkach. No wiedział, że stuprocentowe zwycięstwo jest niemożliwe. I to się mogło udać. Drugi wariant, który był możliwy, to ewidentnie Wałęsa do ostatniej chwili czekał, jak, jaka część zasobów M S W zostanie ujawniona. Bo było kilka możliwości. No mógł Macierewicz ujawnić tę część na przykład dotyczącą K P N u i wtedy spacyfikowano by Moczulskiego, rozebrano by K P N i stworzono inną większość rządową. Mógł ujawnić tych agentów, którzy byli w Unii Demokratycznej i to były różne warianty gry, na które Wałęsa był gotowy, w każdym coś ugrywał. Natomiast okazało się, że po prostu Macierewicz ujawnił wszystko, że Jan Olszewski przyjął maksymalistyczną postawę w głębokim przekonaniu, że jak wyjdzie i przemówi do Polaków i powie Polakom wprost, jakby co się dzieje, to posłowie z tylnych ław poselskich wzruszą się, poczują się bardziej Polakami niż swoimi, niż członkami swoich partii, zagłosują przeciwko swoim prezesom. No, to była taka szarża, jak to u nas bardzo często w historii, naprawdę politycznie nieprzemyślana. Szkoda, zmarnowana okazja, bo gdyby wtedy taką grę podjęto, na przykład wystarczyło po prostu wyłączyć z lustracji urząd prezydenta. W pierwotnej wersji uchwały lustracyjnej Janusz Korwin-Mikke bardzo rozsądnie zaproponował, żeby na razie kwestię prezydenta zostawić na później, no po kawałku zrobić porządek. I wtedy Wałęsa no, <laughs> inaczej by reagował. A tak, kiedy, kiedy, kiedy po prostu spróbowano takiej szarży jednocześnie we wszystkich kierunkach, skończyło się to oczywiście porozumieniem przeciwników. Proszę zwrócić uwagę, ten jakby odwołanie rządu Olszewskiego zostało omówione, przesądzone wcześniej i nie nastąpiło właśnie dlatego, że okazało się, że, że Korwin-Mikke zgłosił tę uchwałę lustracyjną. Wszyscy czekali, co będzie, kto zostanie zlustrowany. Dopiero ujawnienie listy Macierewicza sprawiło, że wszyscy wrogowie od lewa do prawa się połączyli na tej nocnej naradzie u Wałęsy i, i, i nastąpiło to, co nastąpiło.
Ale można też odnieść wrażenie, że dla zwolenników obozu rządzącego to obalenie tego rządu jest najbardziej chwalebne. Jest jakby jego, no nie chcę powiedzieć zasługą, ale tak to trochę wygląda.
No niestety właśnie to, to, że ta data czwartego czerwca się tak symbolicznie sprzęgła, no z jednej strony to, to niewygrane zwycięstwo w osiemdziesiątym dziewiątym roku, z drugiej strony no ten moment, kiedy naprawdę dużo można było zrobić, ale wymagało to jednak rezygnacji, pójścia na pewną pracę etapami. No, zrobimy najpierw trzydzieści procent, potem kolejne trzydzieści procent, a nie od razu sto procent wszystkich porządków, które chcemy na raz zrobić. To są takie dwie daty, które powinny nam dać do myślenia na, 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 o, nad, po, powinny sprawić, żebyśmy pomyśleli trochę nad, nad naszą politycznością. No niestety my tej polityczności za bardzo nie mamy i również to świętowanie e, postawy pójdźmy w bój bez broni jest przykładem tego.
A jakie zasługi miał ten rząd, rząd Jana Olszewskiego dla Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku?
Tutaj się dość powszechnie zwraca uwagę na postawienie jasnej kwestii wyjścia wojsk sowieckich z Polski i wejścia do NATO. I to jest rzeczywiście, to się udało zrobić i to była duża sprawa. Może już dzisiaj ludzie nie bardzo pamiętają te rozmaite dziwne pomysły Lecha Wałęsy, który chciał tworzyć jakieś NATO bis, czyli de facto podtrzymać Układ Warszawski, który chciał jakieś w bazach sowieckich zasadzić jakieś eksterytorialne spółki, które by w ogóle nie podlegały polskiemu prawu. Tam wtedy się rzeczywiście odbyła wielka gra i to, że akurat w tym momencie był taki rząd patriotyczny, jakkolwiek niespecjalnie udolny, to jednak dużo, dużo dało. Myślę, że to jest zasługa z tych, które zostały potem największa, no bo inne rzeczy, cóż, jak wiemy, na długie lata zdołały obóz Magdalenki zdołał cofnąć tutaj przemiany i właściwie dopiero po roku dwutysięcznym zaczęło się powoli odbijanie tych utraconych terytoriów.
A sam Jan Olszewski? Jaka to postać? Bo pan napisał, że to wyjątkowo szlachetny człowiek.
Ja kiedyś użyłem takiej formuły i muszę, muszę się przy niej trwać, że to był człowiek zbyt poczciwy czy zbyt uczciwy na politykę po prostu. No, tu właśnie, jak mówiłem, to była szansa rozegrania pewnej gry. No dzisiaj Jarosław Kaczyński, bo to już oczywiście dawno te sprawy minęły, więc on dzisiaj w pewnym sensie buduje kult Jana Olszewskiego. No i słusznie, bo Jan Olszewski zasłużył jako, jako obrońca y, prześladowanych w P R L-u, jako opozycjonista, jako człowiek bardzo niezłomny, absolutnie zasługuje na wielką pamięć. Ale szczerze mówiąc, jako polityk, no, okazał się nie politykiem. Cały ten z sześciu miesięcy jego rządu to trzy miesiące upłynęły na rozmowach o poszerzeniu koalicji rządzącej. I gdyby z tych rozmów cokolwiek wyszło, No to no były takie warianty. Rząd nie miał większości. Gdzie mógł tę większość znaleźć? Albo się dogadać z Unią Demokratyczną, co sugerował Kaczyński, czyli ustąpić im pewne rzeczy, na których im zależało, ale mimo wszystko mieć nad tym jakąś kontrolę i, i, i mieć wpływ dalej na rząd. Albo się dogadać z K P N-em, który wtedy był silny. No ale tu Jan Olszewski mówi tak, z Unią Demokratyczną się nie możemy dogadać, bo oni są grubą kreską. Z K P N-em nie możemy, bo Moczulski był agentem. W związku z czym nic nie możemy. Możemy tylko iść, <laughs> możemy tylko dać świadectwo prawdzie, stanąć przed Polakami i powiedzieć Polakom, że spisek zdławił próbę naprawy Rzeczpospolitej. No <laughs> różnie ludzie, różnie to, niektórzy ludzie to szanują. No ja osobiście uważam, że to bardzo piękne, ale ja, jak to mały książę powiadał, to właściwie do naszej polityki pasuje, to, to piękne, to poetyckie, ale to nie jest zbyt poważne.
I przejdźmy jeszcze na chwilę do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Usłyszeliśmy o takim pomyśle, że Donald Tusk miałby wrócić do polskiej polityki jako senator i przejąć funkcję marszałka Senatu od Tomasza Grodzkiego. Czy to jest realne i, i po co to Tuskowi?
<laughs> Jako youtuber to jestem w ogóle zachwycony tym pomysłem, bo miałbym mnóstwo tematów do, do szydery. E, oczywiście to nie wydaje mi się, że pomysł był poważny. Przede wszystkim absolutnie mi się nie wydaje, żeby Donald Tusk swoje wygodne w tej chwili umoszczenie w polityce europejskiej, właśnie nie w polityce, bo on jest poza polityką, ale w tym Bizancjum swoje wygodne umoszczenie chciał zamienić na, <laughs> na, na mandat senatora, który niewiele może. Nawet gdyby marszałek Grodzki ustąpił mu swojego urzędu i Donald Tusk by został marszałkiem Senatu, to przecież ta rzekoma trzeciość osoby w państwie, czy, czy, czy ta pozycja wpisana w konstytucję, że marszałek Senatu jest trzecią osobą w państwie, jest absolutną fikcją. Marszałek Senatu to jest naprawdę marne, bez wpływu na rzeczywistość stanowisko. Więc absolutnie nie wierzę w to, żeby Tusk na to poszedł. Natomiast gdyby poszedł, no to to co z tego może wyniknąć? Doświadczenie nasze uczy, że nie ma powrotu do tej samej rzeki. Aleksander Kwaśniewski po kadencji próbował odgrywać jakąś rolę, tworzyć coś. Nie, nic z tego nie wyszło. Wszystkie inicjatywy, którym patronował, przepadły. Wcześniej Lech Wałęsa po przegranych wyborach próbował wrócić. Dostał jakiś tam jeden procent głosów, upokarzające po prostu w wyborach dwutysięcznego roku i wyraźnie dostał sygnał od społeczeństwa, że twój czas minął. Ja jestem głęboko przekonany, że Tusk mógłby nawet nie wygrać wyborów w okręgu senackim, gdyby wystartował, już pomijając to, w którym okręgu miałby startować, no bo teraz mamy komplet senatorów i żaden się nigdzie nie wybiera, chyba żeby wy-, wybrała Platforma swoimi głosami panią Lidię Staroń, to wtedy by się z-, zwolnił okręg olsztyński, no ale <laughs> jakby znowu się...
Może będą losować, który ustąpi miejsca Tuskowi.
No, no bo nie wiem, no bo, no bo w-, Wybór teraz na R P O pani Starym to byłaby kolejna przewrotka sobie Platforma. Nie wiem, jakby się swojemu jednak w dużym stopniu histerycznemu elektoratowi wytłumaczyła.
I ostatnie pytanie. Kto jest obecnie trudniejszy do okiełznania przez Jarosława Kaczyńskiego jako koalicjant? Porozumienie czy Solidarna Polska?
No, myślę, że w tej chwili, że tak powiem, bryka bardziej Jarosław Gowin, ale perspektywicznie to oczywiście zagrożeniem dla PiSu jest Solidarna Polska, dlatego że PiS bardzo mocno odstąpił od tego, co obiecywał swoim wyborcom, zwłaszcza w kwestiach europejskich. Tu mówił przecież o Europie ojczyzn, a niepodległości, a poszedł po prostu w lewicowe koncepty z Funduszem Odbudowy, ze zgodą na kontrolę praworządności i tak dalej. Więc Solidarna Polska, nie mówiąc otwarcie, nie oskarżając PiSu o zdradę, buduje swoją popularność na takim postawie. My jesteśmy tą częścią, która dotrzymała, która trzyma dawną linię. My jesteśmy tym dawnym PiS-em, więc jest ofertą skierowaną do żelaznego elektoratu PiSu. A to jest bardziej niebezpieczne, jak sądzę, z punktu widzenia Jarosława Kaczyńskiego, no bo Gowin mu elektoratu nie odbierze. Gowin sobie może być, albo sobie może nie być, może z P S L-em i mitycznym Centrum Platformy Obywatelskiej budować jakąś nową formację. Ta formacja nie, nie odbierze głosów PiSowi. Natomiast Solidarna Polska i PiS w perspektywie lat trzech, pięciu to jest takie albo jedno, albo drugie, albo starosta, albo kapucyn, jak mówili nasi przodkowie. I myślę, że bardziej tutaj uwaga Jarosława Kaczyńskiego jest skierowana na tym, jak Zbigniewa Ziobrę wykończyć, co nie jest łatwe, bo sam mu wcześniej bardzo dużo dał.
Pisarz i publicysta Rafał Ziemkiewicz był pierwszym gościem poranka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.